Przybiegłam do Opola, bo to zielone serce całego regionu, a Bolko to moje ulubione miejsce na relaks i reset.
Rower, deska, rolki. Dla każdego coś dobrego. Co kto woli. Jednym słowem, Opole kręci się na sportowo.
Nie musisz pokonywać wielu kilometrów, żeby dotrzeć do uzdrowisk, bo w Opolu mamy swoje. W Malince Zdrój możesz odetchnąć pełną piersią. A jak potrzebujesz prawdziwego wyzwania, polecam Górkę Śmierci na Z W M-ie. Ale nie ma litości. To opcja tylko dla odważnych.
Siłka pod chmurką? W Opolu jest ich mnóstwo i to w samym centrum. Oprócz tego jest wiele innych miejsc, gdzie można aktywnie spędzić czas. Stegu Arena, Toyota Park to jedne z nich.
A na koniec chwila dla siebie na łonie natury.
Bo Opole jest sportowe i naprawdę zielone.